Cześć, witajcie. Wpadła mi ostatnio w ręce nowa latarka ze stajni Fenixa. Będziemy ją sobie testowali, a że jesteśmy na Bunkreksie, to będzie okazja sprawdzić, jak się sprawuje w pomieszczeniach zamkniętych. Oczywiście do lasu też pójdziemy. A latarka to jest Fenix E28R. Latarka ma 1700 lumenów, zasięg maksymalny 273 metry, 3400 mAh akumulator. Posiada 5 trybów świecenia podstawowych oraz dwa tryby stroboskop i pulsacyjny. Latarka przychodzi w takim fajnym pudełeczku. W środku znajduje się oczywiście latareczka z klipsikiem, bardzo fajna. Oraz dodatkowo mamy instrukcję obsługi, kabel do ładowania USB-C, mała smycz i o-ring. Na pudełku więcej. Aha, jest wodoodporna do 2 metrów oraz odporna na upadek do 1 metra. Przy najmniejszym trybie świecenia Eco powinna wytrzymać 260 godzin. Fajna, mała, zgrabna latarka EDC. Zobaczymy, co potrafi. No to zaczynamy teścik. Standardowo w latarkach Fenixa chwilę przytrzymujemy. To jest właśnie ten tryb tak zwany Eco, który ma wytrzymywać 260 godzin. Kolejny tryb niski, średni, wysoki. No, muszę przyznać, że fajne światełko i turbo, czyli maksymalny. Zobaczymy, jak ona się grzeje. Zobaczcie. No, jako latarka EDC całkiem fajnie świeci. Do nagrywania oczywiście się to nijak nie nadaje, ponieważ <clears throat> nie obejmuje całej przestrzeni. Ale tak jak mówię, latarka EDC. I jak na razie delikatnie ciepła się robi, nie jest gorąca w trybie turbo.
To jest ten eko. Fajnie to wygląda na kamerze. Jeszcze raz. Niski, średni, wysoki i turbo. Fajne, no. Ale przetestujemy jeszcze ją w lesie. Zobaczymy, jaki ona ma zasięg. Czy rzeczywiście będzie te deklarowane zasięg te 200 chyba 73 metry, jeśli pamiętam. Obejrzymy. Dobra. No i mamy kolejną okazję do testowania latarki Feniksa. Jesteśmy na spacerze z pieskiem. Mamy ciemne miejsce. Sprawdzimy, jak ona daje radę. Tryb eko. Niski. Średni. Pioruncia widać z daleka. Wysoki. <clears throat> No, mówię, ma swoją moc. I turbo. Naprawdę muszę powiedzieć, że daje radę ta latareczka. Zobaczcie, jak droga podświetlona w trybie turbo. Zobaczymy, po jakim czasie ona się będzie grzała i czy się przełączy w tryb mniejszy. Zasięg też całkiem przyzwoity, muszę przyznać. Zobaczcie. Naprawdę widać bardzo daleko. Nie wiem, czy to jest deklarowane ponad 200 metrów, ale swoje robi. W trybie eko też da się radę. W razie czego, żeby się nie zabić. No, muszę przyznać, jestem pod wrażeniem. I czuję, że się lekko zaczyna nagrzewać, ale tu przy samej diodzie. Reszta obudowy jest chłodna. Zobaczcie, jak podświetla cały las. Nie no, super.
Fajnie, fajnie. Kontynuacja spaceru. Cały czas włączony tryb turbo. Już jakieś 15 minut. Latarka jest gorąca, ale nie przełączyła się jeszcze. Ale temperatura jest w granicach 0 stopni, więc może przez to też jest dodatkowe chłodzenie. Na razie wyniki są dobre. Fajnie maszt wysokiego napięcia oświetla. Widzicie, jest. No zobaczymy. Będę ją cały czas trzymał w tym trybie turbo, kiedy ona się przełączy. O ile się przełączy. Zobaczymy, czy mi się uda, czy nie. No nie wiem, czy ona ma deklarowanego te 270 metrów zasięgu, ale jest dobry. Jak na latarkę EDC to całkiem przyzwoite wyniki osiąga. Ok, idziemy dalej na spacerek z Fafikiem. No powiem tak, latarka w trybie turbo, prawie pół godziny świecenia. Dalej się nie wyłączyła, nie, znaczy nie przełączyła się w mniejszy tryb. Nie będę już dłużej nią świecił. Bo już się spacer nam pomału kończy, to jest po pierwsze. Po drugie, ona osiągnęła pewien punkt, jest gorąca, nie jest, idzie ją spokojnie utrzymać, no tak bardziej niż ciepła i już więcej się nie grzeje, czyli osiągnęła swój maksymalny punkt temperatury i podejrzewam, że się nie wyłączy, więc nie ma sensu sprawdzać. I tak jak powiedziałem, może też jest powodem tym, że temperatura na dworzu jest w granicach 0 stopni, więc też to jest dodatkowe chłodzenie. Nie wiem jak w temperaturze letniej, czy ona by już dawno się przegrzała i wyłączyła, ale możecie zobaczyć w lesie bardzo fajnie wszystko podświetla. Nie jestem w stanie sprawdzić, czy ona ma ten deklarowany zasięg. Nie mam niestety takich odcinków długich. Tak na 200 metrów było widać, że spokojnie daje radę. A czy dalej? Nie wiem. To musicie już sobie sprawdzić sami. Sprawdźmy jeszcze dwie opcje, które posiada ta latarka. Otóż jedną z tych opcji jest światło stroboskopowe i pulsujące. Przy wyłączonej latarce przytrzymujemy przycisk na jakieś 1,2 sekundy i pulsujące. Ciekawy efekt. OK. I jeszcze jest jedna opcja. Przy wyłączonej latarce szybko wciskamy 3 razy przycisk. Raz, dwa, trzy. I mamy takie oto światełko ostrzegawcze lub zielone.
Jest też opcja taka i taka. No też muszę powiedzieć, ciekawa opcja. Ok, nie zostaje nam nic innego, tylko przejść do podsumowania. Jak mogliście już zobaczyć na wcześniejszych materiałach możliwości tej latareczki, teraz nadszedł czas na podsumowanie. A więc tak, latarka posiada trzy główne tryby. Są to tryby A, B, C. Tryb A jest to tryb ogólnego świecenia. Poprzez wciśnięcie, przytrzymanie na jakieś pół sekundy przycisku uruchamiamy świecenie i potem klikając mamy 5 trybów, czyli tryb Eco, tryb niski, tryb średni, wysoki i turbo. Jak mogliście zobaczyć na materiale, w trybie turbo trzymałem ją włączoną cały czas przez ponad 30 minut i nie przegrzała się, co nie spowodowało przełączenia w mniejszy tryb. Nie wiem, jakby było latem, ale w porównaniu z innymi latarkami, z którymi miałem do czynienia, które się wyłączały po kilku, kilkunastu minutach, dla mnie jest bardzo dobry osiąg. Ponad 30 minut. Po prostu zrezygnowałem już z dalszego testowania, ponieważ czułem w ręku, że latarka nagrzała się do pewnego momentu, utrzymywała tą temperaturę, już bardziej się nie nagrzewała, więc wiedziałem, że ona się nie przełączy. Także to jest na bardzo duży plus. Tryb B jest to tryb z ustawieniami stroboskopu oraz światła pulsującego, a tryb C jest to tryb z tymi światłami ostrzegawczymi, które tryb B włącza się poprzez na wyłączonej latarce jakieś 1,2 sekundy przytrzymujemy przycisk, wtedy się włącza właśnie ten stroboskop, a tryb C na wyłączonej latarce musimy 3 razy wcisnąć i włączają się właśnie te światełka niebieskie, znaczy zielone i czerwone, tak zwane ostrzegawcze. Też fajna rzecz, na przykład to jest dla ludzi, którzy lubią wieczorami sobie pobiegać. W mojej okolicy widziałem, jak biegają, to mają właśnie gdzieś tam na opaskach czy na czołach pomontowane właśnie takie ledówki właśnie w kolorze niebieskim, znaczy zielonym i czerwonym. Więc to przypuszczam też się sprawdzi, a dodatkowo jakby potrzebowali, to mają światło normalne w razie potrzeby. Latarka poprzez swoją wielkość idealnie nadaje się do edycowania. Można ją schować gdzieś tam do plecaczka, do nerki. Nie jest ciężka.
Posiada klips, który można sobie zahaczyć na przykład za pasek. Klips jest ściągalny. Jak przełożymy go na drugą stronę, to możemy sobie zrobić, można powiedzieć, taką prymitywną latarkę czołową. Też jest jakiś to pomysł, tak? Dodatkowo latarka jest wyposażona z tyłu, w tak zwanej dupce, w magnes. Więc przy jakichkolwiek pracach naprawczych, nie wiem, przy samochodzie czy gdzieś po ciemku, kolejna przydatna rzecz. Wydaje mi się, że te 1700 lumenów, które ona posiada, jest to wystarczające. No, zasięg, jak dla mnie też jest ok, no umówmy się, nikt nie będzie długo używał jakiegoś tam latarki z zasięgiem po 200, 300 czy nawet więcej metrów. Jest to niepotrzebne. To, co ona ma, jest zdecydowanie wystarczające. Aczkolwiek muszę przyznać, że czy ja bym taką latarkę zabierał na swoje wyprawy urbexowe? Tak, ale tylko jako światło awaryjne, zastępcze. Ponieważ przez to, że ona ma małą soczewkę, ma mały kąt świecenia, więc jak było widać w materiałach, nie doświetla mi całego kadru. Ja bym potrzebował czegoś z większą soczewką, ale jako awaryjne w razie wyczerpania baterii w głównym świetle, żeby się wydostać z jakiegoś większego obiektu. Bardzo fajna rzecz. Czy jest warta swojej ceny? To musicie ocenić sobie sami. A jak ktoś by był zainteresowany kupnem takiej latarki lub innej, albo jakiegokolwiek innego sprzętu, zajrzyjcie na sklep kolba.pl. Będzie link w opisie. No cóż, ja dziękuję za oglądanie. Będę się żegnał. A czeka już w kolejce recenzja kolejnej latareczki marki Fenix. Pozdrawiam, do zobaczenia, cześć!